Dobra, tutaj jest. Szanowni Państwo, kończymy przerwę, wznawiamy obrady. Proszę o uwagę. Na sali jest ilu radnych? trzech, pięć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czyli są wszyscy radni. Szanowni Państwo, po, po analizie zgromadzonego materiału i wysłuchaniu, tak? Szanowni Państwo, tam w drzwiach prosimy nie przeszkadzać. I stawiam i, i, i przychylam się do wniosku pana Dariusza Ziem, Zięby. Stawiam wniosek o ściągnięcie z porządku obrad punktu dotyczącego rozpatrzenia petycji uchwały, uchwały Rady Miejskiej dotyczącej rozpatrzenia petycji, która była tutaj tak szeroko omawiana. I to stawiam wniosek i musimy to przegłosować w panelu. Proszę o otwarcie panelu głosowania. To jest za ściągnięciem porządku obrad uchwały, z porządku obrad uchwały dotyczącej rozpatrzenia petycji. Proszę o zagłosowanie. Wysoka Rado, Panie Burmistrzu, Panie Panowie, głosowanie zostało zakończone za ściągnięciem punktu dotyczącego rozpatrzenia petycji. Głosowało trzynastu radnych, przeciw zero, wstrzymujących się zero. Ogłaszam, że ten punkt, ten projekt uchwały został ściągnięty z porządku obrad i teraz stawiam wniosek o przyjęcie stanowiska Rady Miejskiej w Lewinnie Brzeskim w sprawie wyrażenia e, e, zajęcia e, stanowiska Rady Miejskiej w Lewinnie Brzeskim w sprawie polityki migracyjnej, ewentualnej polityki migracyjnej, która miałaby być stosowana. I odczytam. Na podstawie artykułu szóstego ustęp pierwszy oraz artykułu osiemnastego ustęp pierwszy ustawy z dnia ósmego marca dziewięćdziesiątego ósmego roku o samorządzie gminnym, Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Z późniejszymi, pozycja czternaście sześćdziesiąt pięć, z późniejszymi zmianami Rada Miejska w Lewinie Brzeskim stoi na stanowisku, że gmina Lewin Brzeski nie będzie tworzyć ośrodków dla emigrantów. Jednocześnie zobowiązujemy burmistrza Lewina Brzeskiego do podjęcia wszelkich starań, aby takie ośrodki w gminie nie powstały. Nie będziemy tworzyć takich, takich, no i koniec. Dobrze, yy, szanowna Wysoka Rado, teraz postawiłem wniosek o wprowadzenie, o wprowadzenie tego projektu uchwały, który teraz przeczytałem. Stanowiska, nie uchwały, tylko stanowiska. Głosowanie mamy w panelu i, i teraz, i teraz, i teraz głosujemy. Kto jest za przyjęciem tego stanowiska, które przed chwilą odczytałem? Mamy? Mamy w panelu. Kto jest za? Jeszcze raz. Tak. Nie można oddać głosu.
Jeszcze musisz chwilkę tak trzymać.
Nie, nie. O, jest. Dobrze. Wysoka Rado, Panie Burmistrzu, Panie Panowie, głosowanie za, zostało zakończone za przyjęciem stanowiska, którego odczytałem. Głosowało trzynastu radnych. Przeciw nie było, wstrzymujących się nie było. Stwierdzam, że Rada Miejska przyjęła stanowisko dotyczącego, że nie będziemy w gminie y, tworzyć ośrodków dla emigrantów. I do tego samego zobowiązujemy i przyjmować też, to jest to samo. Dobrze. Dobrze. Wszystko.
Powiedz, że jest to samo, to to samo znaczy.
Yy, przystępujemy do punktu piątego, a mianowicie interpelacje i zapytania radnych. Interpelacje.